Siemaneczko kochani, witajcie w kolejnym odcinku w Jak to działa. Dawno mnie nie było, nie? W dzisiejszym odcinku pokażę wam coś, co szaleje po internetach. Czyli pokażę wam elektryczną deskę. Eee, sorry, że tak nie będę jej cały czas trzymać, ale e, ona waży jakieś dziesięć kilo i... i no... i nie. Więc tak, elektryczna deska. E, nie jest specjalnie duża, ale mała też nie jest. E, największym minusem tej deski jest to, że waży jakieś dziesięć kilo, co nie jest mało. Właściwie deska jest dosyć prosta w użyciu. E, na pewno prostsza niż zwykła deska. Mówimy tu o deskorolce. Steruje się nią dosyć łatwo i nie tak jak większość ludzi myśli, że na jakiś pilocik czy aplikację na telefonie. Steruje się nią e, ciężkością ciała. Ciężkością ciała i balansowaniem ciała, tak? Jak, jakby to nazwać? No balansowaniem ciała, bo jak inaczej. Deska ta nie jest specjalnie skomplikowana, ma tylko włącznik i wyłącznik oraz wejście do ładowarki. Najcięższy jest ten pierwszy raz, kiedy trzeba utrzymać równowagę i nauczyć się balansować na tej desce. Potem już z górki. Ta deska zgaduje, że w środku ma jakiś taki silniczek, nie? Który napędza. Od dołu są zwykłe kółka. Z góry yy, na tych kółkach są ochraniacze, ponieważ często jak ktoś po prostu zeskoczy szybko, ona nadal ma pęd i zaczyna się toczyć, to żeby po prostu ten plastik cały się nie zepsuł, ma z góry takie ochraniacze. Mamy też tu z góry, jak się patrzy, mamy też ikonki. Nie wiem, nie wiem co to znaczy F T, ale po prawej stronie mamy ikonkę baterii. Na początku trzeba utrzymać tą równowagę, by potem zacząć balansować, żeby jechać do przodu bądź do tyłu. Wystarczy się lekko pochylić do przodu, deska już jedzie do przodu. To samo jest z tyłem, chociaż do tyłu to, to, to dopiero później, <laughs> bo to jest poziom hard. A żeby skręcać, wystarczy przenieść ciężar ciała na lewą bądź prawą stopę. I w sumie no to, to jest tyle. Ja zazwyczaj wchodzę pierwsze z lewej, potem z prawej nogi. W miarę, może nie naraz, ale w miarę szybko, ponieważ kiedy stawisz pierwszą stopę, ona, ta deska już zaczyna jechać. Moim zdaniem trzeba od razu postawić tą drugą stopę i, i utrzymać tą równowagę. Od razu Was uprzedzam, że lepiej schodzić do tyłu, nie do przodu, ponieważ ja już się zdążyłam wywalić schodząc do przodu. Ponieważ kiedy jedziesz i nagle się zatrzymasz, albo kiedy od razu chcesz zsiąść, to ta deska ma jeszcze ten pęd i, i możesz się wywalić, no. Siema!
Nagrywam. Umiesz super trik? To czekaj, zdejmę i cię nagram.
Daj siostra.
Patrzcie, kto nas odwiedził. <laughs> Dobra, no, dajesz. Ten skok. Wow, wow. Mega. To jest ten twój trik?
Co?
Ej, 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 ej. Ej, no, no co robisz, no? Przestań. I co, i nie umiesz trików żadnych, kłamałeś.
Nagrasz mi snapa, bo teraz jestem super snapchatowiczem. Zapraszam wszystkich serdecznie na snap Rezigiusz.
Nie, nie ma tutaj, ej, halo, co to jest?
Chamska reklama! Nagraj mi snapa.
No dobra, daj.
Albo zrób mi zdjęcie. Że atakuję, poczekaj.
To zrobić ci zdjęcie czy snapa?
Zdjęcie. A nie da się pięć rzeczy na raz zrobić, no.
Jak to nie?
No i z podpisem bojowy Rezigiusz.
Okay. No mamy.
Pokażę.
W ogóle dostałam tą deskę na urodziny od niego wczoraj i już mi ją zdążył porysować.
Zamknij się tam. Aj młoda, to igrała się!
No chyba ty! Pięknie mi to, pięknie mi to po...
Ale to na tym to polega, żeby to odzierać, nie?
No nie, nie, to nie polega na tym, żeby to...
Pokaż to się.
Coś, o czym jeszcze nie powiedziałam, to to, że są tam światełka. Nie wiem, na czym one polegają, bo czasami... Znaczy, na czym polegają? No, oświetlają drogę, nie? Ale yy, nie wiem, na jakiej zasadzie one czasami przestają świecić, tak migają. Nie wiem, na jakiej to jest zasadzie. No, ale jest. Siema. Hej. To jest Ola, jakby co. Bo tak nie przedstawiłam wam jej przedtem. Więc tak. To było na tyle. Ogólnie jest to fajna zabawka, ale po dłuższym czasie jeżdżenia na niej bolą stopy. Więc nie jest to aż tak praktyczne, ale jest niezła zabawa. Za niedługo Remi powiedział, że się wybieramy w tym na miasto. Więc kochani moi, mam do was e, jeszcze sprawę. E, sama całego internetu nie przeszukam, więc kto chciałby mi pomóc, może śmiało pisać na ten e-mail, który gdzieś tu się wyświetli. Znajdziecie go też w opisie. Jeżeli znajdziecie coś ciekawego, co byście chcieli zobaczyć w tej serii, to zapraszam śmiało do pisania. I, i przysyłania mi propozycji. Więc, kochani, to było na tyle. <laughs> Tak w ogóle to, to widzicie mnie w kucyku, ponieważ widziałam te komentarze i te bulwersy, że co chwilę poprawiam włosy, więc... Więc no. To dla was, kochani, to dla was. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Ślijcie propozycje, to będą następne. I to było na tyle. Więc... Yy, pa, pa. Bolą mnie nogi. Tak jakby nie wiem. Ała. O nie, o nie.
Idziemy do domu. Ja idziemy do domu. Oli się już mierznie, idziemy do, do, idziemy, idziemy do domu.